Agata Duda i jej przyszła emerytura, kwoty, które zaskoczą każdego. Wprowadzenie. Agata Kornhauser-Duda, jako pierwsza dama Polski, nie była aktywna zawodowo przez ostatnie lata. Zmiany w przepisach zapewniły jej jednak finansowe bezpieczeństwo po zakończeniu kadencji jej męża, prezydenta Andrzeja Dudy. Punkty artykułu. Podstawy emerytalne. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku państwo opłaca składki emerytalne dla pierwszych dam. Dzięki temu Agata Duda, mimo przerwy w pracy jako nauczycielka, będzie mogła liczyć na wyższe świadczenie. Składki są naliczane na podstawie prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia, które w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wynosi osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt trzy złotych. Wysokość składek. Do końca prezydentury Andrzeja Dudy na koncie Z U S Agaty Dudy znajdzie się suma około stu trzydziestu tysięcy złotych. Dzięki tym składkom jej emerytura wzrośnie o około czterysta dziewięćdziesiąt złotych brutto miesięcznie po osiągnięciu wieku emerytalnego. Porównanie z innymi emeryturami. Emerytura pierwszej damy jest wyższa od średniej krajowej, co zapewnia jej stabilność finansową. Warto zauważyć, że także prezydent po zakończeniu kadencji otrzymuje dożywotnią pensję w wysokości siedemdziesięciu pięciu procent wynagrodzenia podczas sprawowania urzędu. Podsumowanie. Zmiany w prawie zapewniły pierwszym damom większą stabilność finansową po zakończeniu kadencji ich mężów. Dzięki państwowym składkom Agata Kornhauser-Duda będzie mogła liczyć na emeryturę wyższą od średniej krajowej. To pokazuje, jak ważne są przepisy chroniące osoby pełniące wysokie funkcje publiczne. Wnioski, ciekawostki, opinie polityczne. Wprowadzenie składek dla pierwszych dam to krok w stronę zapewnienia im godziwego zabezpieczenia po zakończeniu kadencji ich mężów. Decyzja ta może być postrzegana jako konserwatywne podejście do ochrony wartości rodziny i tradycji w życiu publicznym. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.